Referendarz przybył jak zawsze pełen wylania się, gotów w słowach na wszystko, przede wszystkim bacząc na to, aby interesy cesarskie i swoje przy tym upiekł. Królewna wcale się nie domyślała tej wielkiej miłości jego dla Maksymiliana i Ernesta, z którą niezupełnie się wydawał. Tym razem jednak próbował Czarnkowski poruszyć strunę, chcąc się dźwiękowi jej przysłuchać. Zagaił o Erneście. Królewna pozostała chłodną i nie dozwalała się wyrozumieć. Słuchała o nim, nie odpowiadając. Referendarz, mimo całej przebiegłości swej, nic więcej nie dowiedział się nadto, że była obojętną i zimną. Ze swą sympatią dla Henryka Anna wcale się nie wydawała. Była to jedna z tych tajemnic, które zachowała w najgłębszym zakątku serca, jako skarb swój najdroższy. Mówiło jej coś, że nadzieje na niczym nie oparte, śmieszne prawie, mimo ludzi, mimo przeszkód, mimo wszystko ziścić się miały. Zostawszy sama, bawiła się obrazkiem wymarzonego szczęścia swojego. Bóg mi długo na nie czekać kazał, ale mnie z jasnych chwil nie wydziedziczy. I modliła się po cichu. Dla wszystkich w istocie marzenie to królewnej pozostało tajemnicą, z wyjątkiem Dosi Zagłobianki. Długim pobytem przy Annie nauczona ją odgadywać, wnikać w jej duszę, Dosia jakąś intuicją miłości dla pani swej wyczytała w niej, co wszystkim było zakryte. Była prawie pewna, że królewna o tyle sobie życzyła Henryka, o ile się obawiała Ernesta. Śledząc każdy krok, poruszenie, wrażenia Anny, Dosia dopatrzyła, gdy Krassowski przywiózł i pozostawił wizerunki francuskie, jak ciekawie królewna wpatrywała się w nie, chowała, a będąc sama wydobywała, nie mogła nasycić się przyglądaniem miniaturze Henryka. Jedna Zagłobianka tylko wiedziała o tym, a raz wpadłszy na trop, później z tysiącznych małych oznak utwierdziła się w swem przekonaniu. Nigdy bym nie śmiała dać poznać Annie, że to, co ona skrywała i taiła tak skrzętnie, odgadnąć potrafiła. Ale przez przywiązanie swe dla pani łamała sobie głowę, jakby mogła dopomóc, usłużyć, zapobiec, aby się coś przeciwnego nie złożyło. Pomimo całej swej zuchwałości, przebiegłości, cóż mogło biedne dziewczę? Nic lub tak jak nic. Przeszkadzała tylko temu wszystkiemu, co tu cesarzowi Ernestowi posługiwać chciało, i z pociechą się przekonała, że Anna z tego była rada. Nie wiedział o tym nikt, nawet królewna, że śmiała Zagłobianka, napadłszy raz w sypialni królewnej podrzucony przez kogoś niewiadomą ręką wizerunek Ernesta, natychmiast go zniszczyła. Nie mogła zapobiec, aby Gastaldi nie wsunął tu listów cesarskich, ale to były pierwsze i ostatnie. Dosia poprzysięgła, że choćby się narazić miała, wszelkie późniejsze dopilnuje i zniszczy. Dotrzymała też danego sobie samej słowa i spaliła znalezione później w sypialni wiadomości z cesarstwa.
Istota to była dziwna, to dziewczę na pół dzikie, nic nie mające do stracenia, żyjące całe przywiązaniem dla swej pani. W jej sercu obok tej miłości żadna inna się obudzić nie mogła. Młoda, piękna, otoczona pochlebcami, którzy szaleli za nią, wyśmiewała się ze wszystkich. Widziała w nich tylko ich przywary i słabości. Jeden może Talwosz miał u niej, jeżeli nie łaskę, to przynajmniej pobłażania. Bo on najgoręcej także służył królewnie i był w tej służbie najczynniejszym. Ale i on nie mógł się pochwalić tym, aby mu Dosia uczyniła nadzieję najmniejszą, że łaskawiej spojrzy na niego. Gdy szło o posługę, używała go, szukała, naradzała się. Jak tylko o swem sercu mówić zaczynał, wyśmiewała, odpychała go bez litości. Jedynym węzłem, co łączył ich, było przywiązanie do królewnej. Talwosz nie mógł jak ona odgadnąć, co się działo w sercu Anny, ale to wiedział i domyślał się, że cesarzewicza sobie nie bardzo życzyła. Dosia wahała się jeszcze, czy ma mu się zwierzyć ze swoich domysłów i czy się to na co przydać mogło, gdy Litwin jednego wieczora w rozmowie z nią, niewielką do tego przywiązując wagę, rzekł, śmiejąc się: mnie się zdaje, że królewna by już Francuza wolała niż cesarzewicza. Dosia spojrzała mu w oczy wyraziście, nie mówiąc nic długo. Skądże to macie? Albo ja wiem, odezwał się Talwosz. Panna Dorota musi przecie znać to, że kogo się miłuje, tego się odgaduje. A co panna na to? Ja? Zawołała Dosia wesoło. Ja powiem, że mogłoby to być, ale naszej królewnej odgadnąć trudno. Smutek na człowieku jest jak piasek na mogile. Kogo on przysypie, niełatwo odkopać. A pani nasza wiele na sobie smutków dźwiga. Ale gdyby to przypadkiem prawda była, że jej Francuzik lepiej do serca przypada, co w takim razie poczynać? Za cesarzem wszyscy, a ten Czarnkowski, którego królewna lubi i wierzy mu, przysięgnę, że za nim też ciągnie. To pewna, ale mocniejszy Pan Bóg od pana Czarnkowskiego, dodał Litwin, przysłowie stare przerobiwszy. Gdyby to prawdą być miało, że królewna w tamtą stronę oczy zwraca, czy nie warto by się lepiej dowiedzieć i rozsłuchać, co stamtąd od Francji wieje? A to jak? Zapytała niedowierzająco Dosia. Nie wiem, odrzekł Talwosz. Myślę sobie tylko, gdyby potrzeba życie ważyć, jechać, rozwiadywać się, przeglądać, choćby na kraj świata. Jam pierwszy gotów. Zagłobianka wdzięcznie mu się uśmiechnęła. Któż to wie, odrzekła zadumana. Może jeszcze waszmości wezmę na słowo? Ale nie śmiała mówić więcej. Skinęła główką i odeszła. Koniec części pierwszej.